Teraz, proszę Państwa, przechodzimy do punktu osiemnastego. Odpowiedzi na zapytania radnych. Proszę, Panie Wójcie.
Szanowni Państwo, pierwsze pytanie zadał Pan Mielawski odnośnie prac projektowych dotyczących ronda. E, tak jak Pan się bardzo dobrze pewnie orientuje, pewnie nawet lepiej ode mnie, prace trwają od dwa tysiące piątego roku, e, nie są skończone. Jest problem z wydaniem decyzji przez Regionalną Dyrekcję Ochrony Środowiska i czekamy. E, czy to Pana satysfakcjonuje, czy jeszcze dalej kontynuować?
No to wiem.
No właśnie to Pan wie, ja też to wiem i nie mamy na razie na to wpływu. Tak jak Pan proponował mi wcześniej, być może trzeba będzie pojechać do Olsztyna, może porozmawiać i, i wpłynąć na to, żeby szybciej podjęli decyzję i zgodne z naszymi życzeniami.
No to chciałem imprezę zrobić.
Następne pytanie, może też do Pana od razu, Panie Mielawski. Czy można wykonać projekt kanalizacji do Pierkunowa? Pan wspomniał o tym już na komisji i, i, i powiedział, jakie są do tego, dlaczego akurat Pan chce tą inwestycję. Projekt budżetu na dwa tysiące piętnasty rok został przygotowany przez mojego poprzednika i tak jak Pan czytał i wszyscy pewnie, nie ma tam zapisu dotyczącego finansowania projektu kanalizacji do, do Pierkunowa. Z tym, że my, czy też razem wspólnie wy jako radni możecie podejmować na każdej sesji uchwały o zmianie budżetu. Jeżeli będą na to środki, proszę, na wniosek wójta, tak. Jeżeli będą na to środki, to jak najbardziej można coś takiego wykonać. Z tym, że środki finansowe, tutaj też Państwo już się dobrze orientujecie, są bardzo skromne, a sytuacja gminy finansowa jest, delikatnie mówiąc, trudna. I następny rok będziemy musieli szukać oszczędności. W styczniu i lutym planuję i będą organizowane zebrania sołeckie. Podczas tych zebrań będą, będzie wybór sołtysa, ale nie tylko. Będziemy rozmawiali z mieszkańcami o potrzebach, bo każde sołectwo ma wiele potrzeb. Opracujemy taką zestaw, mapę tych potrzeb i razem wspólnie i z Wami radnymi dokonamy oceny, które inwestycje powinniśmy wykonać w pierwszej kolejności. I wówczas będziemy mogli wprowadzać zmiany do budżetu. Odnośnie pytania pana Kulika, sprawa pasażu nad jeziorem e, i I postępowania sądowego, bo to myślę, że się wszystko łączy razem. Tak, trwa właśnie postępowanie. Według tutaj naszej oceny może trwać jeszcze kilka miesięcy. Jaki zapadnie wyrok, to ja nie, nie podejmuję się osądzania. Czekamy. Byli powołani biegli. Cały czas są wyznaczane kolejne terminy rozprawy. To postępowanie wstrzymało wszelkie, wszelką możliwość wykonania tego pasażu, budowy rybaczówki czy też slipu, ponieważ termin zakończenia i rozliczenia inwestycji mija z końcem czerwca dwa tysiące piętnastego roku. Wykonanie tej inwestycji już w tym momencie jest niemożliwe. Droga dojazdowa, chodnik do osiedla Prefabet. Też byłbym zainteresowany i chętnie bym wykonał tę inwestycję, ale tak jak już wcześniej zwracałem się do pana Anielewskiego, to wszystko zależy od naszej kondycji finansowej i od priorytetów. Dopiero po określeniu wszystkich potrzeb gminy, wszystkich mieszkańców, będziemy mogli na nowo zająć się tematem wyznaczenia tych najważniejszych inwestycji. Na pewno tę też weźmiemy pod uwagę. Odnośnie cmentarza w miejscowości Kamionki, poprzedni wójt i rada podjęła uchwałę o przejęciu tego cmentarza. Ja wykonam to, tę uchwałę rady, z tym, że jestem w trakcie ustalania z księdzem, jakie dokumenty może nam przekazać, tak byśmy mogli dalej prowadzić ten cmentarz. Jeżeli chodzi o chodnik, kawałek chodnika przy skrzyżowaniu ulicy Obwodowej w kierunku Sulim, tutaj też pochylaliśmy się z panem kierownikiem nad tym tematem i pan kierownik znalazł takie przepisy, które mówią, że nie musi być cały chodnik, wystarczy wysepka na oczekiwanie na przejście. I będziemy, tak, tak, będziemy tym problemem się zajmowali i spróbujemy doprowadzić do realizacji przejścia i w tym miejscu, i w Gajewie, w kolejnym miejscu, tam pan Rudzki kiedyś zgłaszał.
I ulica Dworska i, i naprzeciw P K S-u.
O, tak, tam ulica Dworska. Są możliwości prawne do e, zrobienia tego i będziemy próbowali.
Jeżeli chodzi o chodnik w Kruklinie, to pan Chochulski tutaj zgłosił taką potrzebę. Na pewno jest potrzeba. I nie tylko tam, ale i we wszystkich innych miejscowościach. Z tym, że poprzednia, tutaj poprzedni wójt w projekcie wieloletnim i w budżecie no, nie zostało to, nie zostało to ujęte. I ja osobiście nie mogę tego wprowadzić, jeżeli nie mam zapewnionych środków. Tak jak już mówiłem, odnosząc się do innych propozycji inwestycji, musimy razem, wspólnie zastanowić się, które są najistotniejsze i najpotrzebniejsze dla mieszkańców. Zabezpieczenie wody dla dzieci. Ja jeszcze nie zapoznałem się z projektem tym do końca. No dziewiąty dzień dzisiaj mam tutaj urzędowania i akurat pani od inwestycji, pani kierownik jest na urlopie. Niezwłocznie jak, jak wróci, to zapoznamy się z projektem, czy projektant ujął jakieś zabezpieczenie dla dzieci, czy też nie. No jeżeli nie, no to inwestycje trzeba zakończyć, ale będziemy z, zmuszeni czy zobligowani do tego, żeby z własnych środków zabezpieczyć to, tak żeby dzieci nie, nie było zagrożenia dla dzieci. Czy jeszcze... Chyba wszystkie pytania, na wszystkie pytania odpowiedziałem. Czy, czy ktoś chciałby uzupełnienia?
Może jakieś dodatkowe pytania do pana wójta są, proszę.
To jeszcze w tej sprawie tam, co o tym pasażu. Czy mieszkańcy, którzy założyli tam sprawę tutaj akurat w gminie, czy byli już u pana wójta w sprawie ugody?
Tak.
Byli, tak.
Była, byli ci mieszkańcy razem z mecenasem, mają przedstawić na piśmie swoją propozycję. Były, była rozmowa na ten temat.
Mam nadzieję, że stanowisko gminy będzie takie, że tej ziemi nie oddamy dobrowolnie, tak?
Proszę pana, toczy się postępowanie przed sądem. Ja nie mogę określić, czy ja oddam, czy nie oddam, bo ja nie decyduję o tym.
Jeżeli chodzi o ugodę, to na pewno też.
To sąd wyda wyrok. Ja nie chcę wyrokować w tej sprawie. I nie mogę.
Ale jeżeli, ale jeżeli wyrok sądu będzie taki, tak, tak powiedzmy, parafrazując sobie, jeżeli wyrok sądu będzie taki, że to będzie dalej własnością gminy, czy może Pan nam obiecać, że my do tego projektu tej rybaczówki wtedy wrócimy je, je, jeszcze raz, bo może nie wszyscy pań, Państwo wiedzą, ale z tego tytułu, że ta sprawa się toczy i to jest sprawa dwóch czy trzech osób, które mają tam prywatny interes w tej, w tej właśnie sprawie, straciliśmy z tego tytułu milion złotych prawie dofinansowania. Milion złotych. My szukamy oszczędności, a tam straciliśmy prawie milion złotych. Dlatego byłbym bardzo zobowiązany, że na kolejnym zebraniu już mógłbym innym mieszkańcom Wil-, Wilkas powiedzieć, że do tego wrócimy i, i będziemy, że to nie jest sprawa tej rybaczówki zamknięta.
Proszę pana, to teraz wychodzimy bardzo daleko w przyszłość i tak naprawdę nie wiemy, na czym się mamy opierać. Ja Uważam, że musimy poczekać na rozstrzygnięcie sądu.
Tak, ja tylko mówię, że jeżeli będzie rozstrzygnięte sądu tak, no, pozytywny dla, dla powiedzmy gminy.
Pozytywnie dla gminy.
Tak.
I to jest dalej naszą własnością, więc że wrócimy dalej do tego projektu.
W jakim formie, w jakiej formie wrócimy i jak to będzie wyglądało, to dopiero po zakończeniu wszystkich procedur będę mógł powiedzieć.
Dobra.
Dziękuję panu wójtowi za... za... Krzysiek jeszcze się.
Tak, ja chciałem uzupełnić tutaj.
To może teraz y, przejdziemy do spraw różnych. Następnym punktem są sprawy różne i proszę teraz, y, kto w sprawach różnych chce zająć głos.
No dobrze.
Krzysztof Amielawski, proszę.
Dobrze, ja tutaj może wrócę do tego nieszczęsnego naszego ronda, właściwie projektowanie obwodnicy. Tutaj możemy y, te działania tak jakby w dwóch kierunkach y, prowadzić, czyli jest możliwość wyrysowania, wyodrębnienia ronda y, z tego projektu, który w tej chwili jest, ten techniczny, bo wiadomo, że co to znaczy projekt. To jest decyzja środowiskowa, która się kończy już później ten projekt pozwoleniem na budowę. Tutaj możemy to wyodrębnić, wystąpić o pozwolenie na budowę i tam znów wystarczą tylko zgodnie z ustawą zwykłe uzgodnienia wystarczą. Że piętnaście milionów jest przeznaczonych na obwodnicę, także pieniądze mamy. I tutaj
Proszę mówić, panie Krzysztofie.
nie no, czekam aż...
Panowie się konsultują w tej sprawie, podejrzewam.
No właśnie, chcę dać możliwość, żeby w ten sposób spróbować, bo nie wiadomo, jak się uda z tą decyzją, bo wiadomo, że tam są uzgodnienia ujęcia, ujęcia wody, które zostały zepsute przez panią Piotrowską, bo jak jechała tam, to powiedziałem, jakie dokumenty ma przygotować, ona nawet nie słuchała. Ja powiedziałem pani burmistrz byłej, że z tym, co najedzie, to nawet jej Orzechowski nie pomoże, bo dyrektor musi mieć podstawę prawną do wydania decyzji. Ona tego nie zrobiła. Podejrzewam, że miała swoje jakieś tam racje, bo jak jej powiedziałem, że pojadę i załatwię to, tylko delegację mi przygotuję w czerwcu, to się strasznie bała, do tej pory nie ma. Ja bym pojechał, to bym załatwił, bo to jest sprawa prosta, bo już się konsultowałem w tej sprawie. I tutaj właśnie bym miałbym taką prośbę do pana wójta w szczególności, żeby bardzo mocno śledził poczynania, poczynania władz miejskich, dlatego że tam pilnowanie tego projektu to taka była zwykła arogancja. I to naprawdę mówię najbardziej, najbardziej delikatnie, jak tylko potrafię powiedzieć. I nasza inicjatywa oczywiście cały czas jest gotowa do protestów i tutaj żadnego zawieszenia, żadnego zawieszenia protestacyjnego nie będzie. Mamy siedem tysięcy, cztery tysiące podpisów, także mamy dosyć potężną siłę. I tutaj jakby można było zrobić to, co w pierwszej kwestii poruszyłem, wyodrębnić te ronda, dwa. Jedno byłoby w Sulimach, drugie byłoby przy Świderskiej. Na te dwa ronda potrzebujemy tylko siedem milionów złotych.
Po trzy na każde, na każde, na każde rondo. To jest do załatwienia. Jeżeli by pan wójt się do tego przygarnął bardzo mocno, to możemy już, tak jak dyrektor obiecał, moglibyśmy sobie już w maju zaczynać budowę. Tylko trzeba tego przypilnować. To nie można tak robić. Ja bardzo długo zastanawiałem się, dlaczego, dlaczego miasto nie chciało, tak bardzo uciekało od tego, żeby to więc załatwić, bo to już było załatwione. Podejrzewam, może, może pieniędzy nie mają w budżecie, bo oni mają milion dwieście zapłacić za projekt, my mamy po zwyżce ponad pięćset tysięcy. Do tej pory było czterysta sześćdziesiąt, to jest ponad pięćset i one będą cały czas zamrożone i cały czas tylko czekać. Czyli jakbyśmy poszli w tą drugą stronę, wyodrębnili te dwa ronda, to mniej byśmy płacili do projektu, a z tamtego może zrezygnować sobie generalna dyrekcja sama sobie to robi. I byłoby dla gminy, byłoby oszczędności, a dla nas byłoby szybciej rondo. I teraz jeszcze tak przy okazji sprawy rybaczówki poruszę, że tam przepadają pieniądze. Jak budowaliśmy ścieżkę rowerową w Antonowie, była podobna sytuacja. Ja pojechałem do Olsztyna, do dyrektora, do marszałka, porozmawiałem i nam przesunęli termin. Także to jest tylko kwestia rozmowy. I cały czas trzeba rozmawiać i wtedy są efekty. Bo to są takie, takie natury tam, powiedzmy, prawnej te zagadnienia, które są przeszkodą, a innych przeszkód tutaj nie mamy. I ja u siebie to zrobiłem i, i, i te pieniądze, które dostaliśmy, a dostaliśmy dużo, zostały uratowane. Także tutaj tylko trzeba pojechać, porozmawiać. Tam później komisja się zbiera w Olsztynie i ta komisja decyduje, czy, czy przestawiają, czy nie przestawiają. No, dla mnie przestawili, także podejrzewam, że może i tutaj by poszli na rękę, żeby to jednak wdrożyć. Dziękuję.
Dziękuję za pana radnego. Czy pan wójt chce się do tego odnieść?
Odnośnie, odnośnie rybaczówki i, i przesunięcia, można powiedzieć, terminu, które Pan powiedział, to tutaj akurat e, to dofinansowanie było przez L G R i tam e, z tego co wiem, to nie można przesunąć tego terminu, bo akurat kończy się ten projekt. E, jeżeli chodzi o rondo, to głównym organem jest burmistrz, który to prowadzi. Ja mogę zaprosić Pana na rozmowy i, i burmistrza i wtedy będziemy e, wspólnie podejmowali decyzje, jakie kroki trzeba podjąć i jakie działania, bo e, sam nie chcę i nie mogę e, zmieniać jak, jakichś ustaleń czy toku postępowania.
Dobrze, jeszcze tylko chwila.
Ja chciałbym powiedzieć w tej sprawie, co tu radny pan Krzysztof Arminowski przedstawił. Chciałem powiedzieć, że y, rozmawiałem z przewodniczącym Rady Miasta Giżycka i umówiliśmy się, że zróbmy jakieś spotkanie radnych miejskich i gminnych w styczniu, być może zobaczymy w styczniu prawdopodobnie, żebyśmy takie kwestie, jak tutaj kolega Krzysztof zgłasza, jakichś wspólnych spraw, na, że możemy na wspólnej płaszczyźnie wiele rzeczy rozstrzygnąć z miastem, porozmawiamy i myślę, że to przyczyni się, żeby takie sprawy poszły nam bardziej, łatwiej były do załatwienia i do zrealizowania. Proszę, kolega Wiesław.
Proszę Państwa, ja chciałbym wszystkim radnym y, przypomnieć, że y, sprawa tego, y, tej inwestycji nad jeziorem Niegocin to nie jest y, głównie rybaczówka, bo może nie wszyscy Państwo wiedzą, na czym ta inwestycja miała polegać. Miał być tam, miał być tam zrobiony być chodnik, miało być tam miejsce, plac zabaw dla dzieci, miała być siłownia napowietrzna, miało być miejsce na grilla i przy tej dużej inwestycji, która była na zewnątrz na ziemi, miał powstać na wodzie jeszcze pomost i rybaczówka niewielka, która miała służyć dla wędkarzy na spotkania wigilijne, tak jak było ostatnio, gdzieś tam wynajmowaliśmy salę i tak dalej. Także podstawą tej całej inwestycji nie była rybaczówka, tylko były inne elementy nad jeziorem infrastruktury. Także o tym chciałbym powiedzieć. Drugą rzecz, którą chciałbym jeszcze tu zapytać, bo nie, nie akurat mi umknęło, czy w projekcie budżetu, który mamy ujęty na przyszły rok, przy inwestycjach plażowych, takie jak mają być w Kozinie, czy tam są ujęte też slipy dla wędkarzy? Czy może ktoś mi na takie pytanie odpowiedzieć, czy są slipy, czy to jest tylko wyposażenie plaży w daszki, siedzenia i tak dalej?
Tylko.
Tylko to, tak?
Krótko odpowiem, tylko to.
Bardzo proszę, dziękuję.
Dziękuję. Sprawy różne, wolne wnioski. Proszę radnych o zabranie głosu. Kto jeszcze by chciał powiedzieć? Proszę, kolega radny Waldek.
Ja mam takie pytanie do pana prezesa.
Tak?
Chodzi mi od strony technicznej, jak jest przygotowana sprawa odśnieżania. Czy były przetargi, czy sami, jak to jest?
Proszę Państwa, czekamy na atak zimy. Całe szczęście, że nie następuje, bo jest to bardzo kosztowne i z tego tytułu po prostu należy się cieszyć, że nie mamy śniegu. Natomiast my, jak już mówiłem na poprzedniej spotkaniu z sołtysami, to chciałem to powtórzyć, że my jesteśmy przygotowani do działań związanych z usuwaniem skutków właśnie zimowych. Mamy uzbrojony cały sprzęt, który posiadamy. Mamy wybranych operatorów z poszczególnych sołectw, którzy w, w razie, gdy będzie duże opady bądź duża ilość śniegu, włączą się w proces odśnieżania w sposób taki, że płacimy im wtedy za wykonaną pracę w danym momencie. Nie podpisujemy umów na zasadzie gotowości czy też innych zobowiązań. Oni będą wykonywali tylko wtedy zadanie, kiedy my jako G Z K nie będziemy w stanie Po prostu zapanować nad trudną sytuacją, bo i takowa może się zdarzyć, prawda?
Wydarzyć, tak.
Także jesteśmy przygotowani.
Także to nie było w formie przetargów, tylko takie ofertowe.
Zapytań ofertowych. Zapytań ofertowych tu nie był wymagany przetarg, były zapytania ofertowe, także są to nie tyle firmy, co rolnicy, którzy...
Ale panie prezesie, mam pytanie, czy przetarg w ogóle jako taki się odbywał na odśnieżanie u nas w gminie, czy nie trzeba było robić w tym roku?
Zapytania
Ofertowe.
Nie.
Nie trzeba było.
Nie, nie trzeba robić, dlatego że Gminny Zakład Komunalny jest w stu procentach udziałowcem jest gmina. W związku z tym nie ma takiego obowiązku i, i możemy świadczyć te usługi bez, bezprzetargowo.
Tak, tak, tak. Bardzo dobrze. Dobrze.
Dziękuję.
Dziękuję panie prezesie. Koleżanka radna Agnieszka, proszę. Też można, ja zaraz pani udzielę głosu. Chwilę.
Ja też właśnie do pana z G Z K chciałam w drugą stronę, nie o śniegu, a o pożarze, bo w Sulimach był kilka tygodni temu pożar, tam kurnik się palił i nie było ciśnienia w hydrantach wody i straż musiała brać ze stawu. I chciałam zapytać, czy są jakieś robione działania w tym kierunku, znaczy sprawdzania hydrantów, tak? Czy one działają należycie? Gdyby nie było stawu w innym miejscu, to też byłby kłopot dla ludzi. Mhm. Jak to jest?
Odpowiem na to pytanie. Sprawa wygląda w ten sposób, że hydranty są konserwowane, są przeglądane, natomiast w czasie pożaru jest sytuacja taka, jeżeli nie mamy pierścieni zamykających na przykład dany obszar, mamy tylko jedną nitkę dochodzącą, to nie ma siły, żeby w którymś miejscu tej wody ciśnienie nie spadło. Należałoby w tym momencie doprowadzić jakby podwójne zasilanie z drugiej strony, żeby można było odłączyć część gospodarstw, a puścić całą wodę na, na hydranty.
Pożar, na pożar.
I to nie jest takie proste, bo to jest bardzo, bardzo kosztowne budowanie drugiej nitki. Dlatego też, też przy dużych obiektach, gdzie zagrożenie jest przeciwpożarowe, powinny powstawać baseny przeciwpożarowe. Tak, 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 takie jest rozwiązanie w danym momencie. Co my robimy, jeżeli dowiadujemy się, że jest pożar, bo jesteśmy cały czas w kontakcie ze strażą pożarną. Po prostu tam, gdzie możemy, tam zamykamy dopływ wody do gospodarstw indywidualnych, żeby po prostu w sieci była w miarę duże, było w miarę duże ciśnienie. Informujemy też mieszkańców o wstrzymaniu się z poboru wody i wszystko jest skierowane wtedy na hydranty, ale wiadomo, ileś sta, ile stacji tych jednostek straży pożarnych, zapotrzebowanie jest bardzo duże. Bywa tak, że jedna straż bierze z jednego hydrantu, a druga z drugiego dalej i w tym momencie no po prostu y, przekroje rurociągów wodnych nie wytrzymują, bo nie są w stanie takiej ilości wody pociągnąć na zaopatrzenie dwóch na przykład jednostek straży pożarnej. Także z jednej strony konserwacje są, ale z drugiej strony brak jakby możliwości jakby podwójnego zasilenia miejsc, gdzie taki pożar może nastąpić.
To tyle w te wyjaśnienia.
Dziękuję, panie prezesie. Ja chciałbym jeszcze powiedzieć, no, że trzeba robić te przeglądy hydrantów, bo ja swego czasu byłem też strażakiem i wiem, że czasami hydranty, jak nie są sprawdzane, to, to nie chodzi nawet o to, co pan ciśnienie, tylko po prostu trzeba przejrzeć wszystkie hydranty.
Tak?
Ale to tak na marginesie. A chciałem powiedzieć dla pana prezesa o odśnieżaniu, że jeżeli, bo może tak być, że ta zima to taka będzie cały czas, a może być, że zaatakuje mocniej, to tak jak pan wspominał, żeby było w ten sposób, że jeżeli sami nie radzicie, to od razu trzeba brać sprzęt gdzieś od tych firm czy od rolników, żeby w krótkim czasie drogi zrobić przejezdne, bo, bo się robi w zimę, radni starzy to już wiedzą, młodzi się dowiedzą, że jak jest katastrofa taka, że drogi są zawiane, to telefony do radnych i do sołtysów się urywają. Ludzie są zbulwersowani i pytają się, czemu na przykład w jednej wiosce odśnieżają, a druga czeka kilka dni na odśnieżanie. Także żeby to sprawnie było, ja nawet nie chcę, żeby pan odpowiadał na to, tylko żeby...
Nie, tylko chciałem wyjaśnić tych, tych, tych hydrantów.
Tak.
My dwa razy do roku płuczemy też sieci wodociągowe, w związku z tym i wszystkie hydranty, bo przez hydranty po prostu to wykonujemy, więc siłą rzeczy są też sprawdzane, a oprócz tego przy każdym tam objeździe pracownicy to sprawdzają.
Tak.
A tu z panem przewodniczącym to mamy prze, prze, już jakby przerobioną sprawę odśnieżania, prawda?
Tak. Doświadczenie. Tak.
I doszliśmy do wniosku, że jest to dobry sposób i będzie on kontynuowany tak, żeby w każdym sołectwie to dobrze funkcjonowało.
Jak do tej pory nie było źle. Bardzo dobrze. Żeby sprawnie poszło, wtedy jest spokój na wsi i wójt wtedy ma spokój, wszyscy mają spokój, jak jest.
No właśnie. Przy pom- tak jest. Przy pomocy sołtysów, przy pomocy...
Tak.
Panie prezesie, ostatnia zima wykazała to, że sprawnie było przygotowane odśnieżanie. Tylko ja się pytałem w formie informacji, ale ostatnia zima pokazała, że było super.
Nie, nie, no. No, dlatego myśmy dopracowywali się przez parę lat takiego modelu działania.
Było dobrze, tak.
On w tej chwili
Ale nie o to.
Dobrze.
dobrze działa i tak będziemy robić dalej.
To dziękuję, panie prezesie, za wyczerpującą odpowiedź. Teraz y, chciałbym poprosić o, o głos.
Jeszcze, jeszcze mam
Chwila, tu pani chciała głos zabrać, tak? Proszę się przedstawić.
Tak, ja w sprawie Bożena Maczewska, sołtys Szybowiża.
Przedstawi się pani, proszę mówić. Tak?
Ja chciałam się zapytać w związku z tych wyznaczonym, wyznaczonymi ludźmi w sołectwach, gdzie tą informację możemy otrzymać?
W jaki sposób?
Kto, kto, że kto odśnieża, tak jak pan mówi, że w sołectwach są dodatkowo w razie awarii wyznaczeni ludzie, prawda?
To nie tak. Proszę, proszę powiedzieć, panie prezesie.
To znaczy sytuacja wygląda w ten sposób, że są wybrani, na, u Państwa jest pan Matiasek w razie większych opadów, ale to on wie, co ma zrobić i które tereny, prawda?
O.
I na pewno, bo to odbywa się w ten sposób. My podpisujemy umowę i realizujemy zadanie gminy. Natomiast centrum jakby dowodzące jest tu w gminie. Tym, tym, tym zarządza tutaj pan Adrian Baklarz, który te informacje wszystkie na spotkaniu z sołtysami przekazywa.
Kto, gdzie, ile i tak dalej. Także tutaj z montażem można to też po prostu u niego się dowiedzieć.
Proszę, kto chciał głos zabrać? Pan Piotr, proszę.
Takie pytanie do pana prezesa, bo śnieg śniegiem, prawda, odśnieżamy i o co mi chodzi? Te pierwsze odśnieżanie, to bardzo bym prosił, wie pan, bo nieraz niektórzy operatorzy nie są przeszkoleni, oni nie wiedzą, jak to robić. Jedzie tam i z powrotem. O co mi chodzi? Żeby te pierwsze odśnieżanie było bardzo szerokie. Nawet niech on dwa razy pojedzie, bo następnym razem, jeśli śnieg popada, powstaje banda. Już on wtedy nie może odśnieżyć, nie daje rady. Powstaje problem. Dalsza sprawa. Jeśli jest na przykład odcinek drogi dość długi i powiedzmy zrobić mijanki, chociaż to pięćset metrów, bo jest taka sytuacja, że dwa samochody osobowe nie mogą się wyminąć. Także takie pięćset metrów była mijanka, że mógł ktoś tam jechać dalej.
Słuszne uwagi, tak jest.
Tak. To jest taka uwaga po prostu techniczna, no, techniczna.
Jeszcze ktoś? Kto jeszcze by głos chciał zabrać w sprawach różnych?
Ja to może też o takiej...
Kolega Andrzej.
Ja to mam taką bardzo ogólną uwagę, bo ja pochodzę z okręgu takiego, gdzie są małe miejscowości i chciałbym powiedzieć, że prosić w ogóle o przychylność wójta rady, żeby, bo jak do tej pory byliśmy dyskryminowani, tak mi się wydaje, że my też potrzebujemy chodników, dróg, remontów, świetlic, nawet nie mamy świetlic. No, w zasadzie to wszystko.
No chyba nie jest tak źle. Podczas, podczas wyborów jeździliśmy po świetlicach, nie jest tak źle, no chyba że tam w Pieczonkach akurat powiedzmy jest mała świetlica, w Soldanach jest mała, ale chyba tak ogólnie o świetlicach to nie, nie można tak powiedzieć, że jest źle.
W moim rejonie żadnej nie ma świetlicy. U mnie na przykład w rejonie jest tylko świetlica w Dobie, w Kamienku Pływacka, no i w ogóle.
Pozamykane świetlice.
No właśnie.
Trzeba może zadać pytanie, ile dzieci korzysta z tych świetlic, bo to też jest ważne, proszę Państwa, bo utrzymujemy świetlice, które tak naprawdę dużo kosztują i chyba sobie trzeba zdać sprawę, że niektóre z tych świetlic w ogóle nie powinny funkcjonować.
Ja myślę, że te kwestie to poruszymy na, na zebraniach wiejskich, o których Pan Wójt wspominał, tak?
Tak jest.
W każdej miejscowości będzie zebranie i takie rzeczy trzeba będzie mówić, zapisywać. Czy ktoś może z gości chce zabrać głos? Przepraszam. Czy ktoś z widowni z gości chce głos zabrać, czy nie? Proszę radnych o zabranie głosu w sprawach różnych. Teraz
Teraz jeszcze Mariana
czy ktoś z radnych ma jakieś jeszcze sprawy różne, wolne wnioski, to proszę się zgłaszać.
Nie ma.
Dziękuję. Pan wójt, proszę.
Szanowni Państwo, radni, goście, chciałbym zaprosić na Wigilię, takie łamanie się opłatkiem we wtorek o godzinie czternastej. Wszystkich radnych, wszystkich gości i, i pracowników Urzędu Gminy, sołtysów obecnych tutaj. Jeżeli Państwo wyrażą chęć przyjścia na naszą Wigilię we wtorek o czternastej, to prosiłbym o zapisanie się do pani Basi Sosnowicz.
To będzie, panie wójcie, tutaj?
A
Czy gdzie to będzie?
tak, tak.
Tutaj, w tej sali.
A jeżeli kogoś już nie spotkam przed świętami, to chciałbym złożyć najserdeczniejsze życzenia Spokojnych, pełnych radości, pokoju, świąt Bożego Narodzenia, no i też szczęśliwego Nowego Roku.
Z racji zbliżających się świąt składam Państwu życzenia zdrowia, pogody ducha, miłych chwil spędzonych w rodzinnym gronie, a nowy rok niech będzie czasem pokoju i realizacji osobistych zamierzeń. Dziękuję bardzo. Zamykam trzecią sesję Rady Gminy Giżycko.